Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską-Konkel z portalu Czary.pl przedstawimy horoskop na dni od 7 do 13 kwietnia 2014 roku. Iza, co nas czeka w tym tygodniu?
W tym tygodniu przede wszystkim będziemy pod silnym wpływem marsowych energii. Już w poniedziałek Merkury, który ostatnio przebywał w znaku Ryb, w którym nie czuł się za dobrze, przejdzie do znaku Barana, a to oznacza, że już od poniedziałku poczujemy przypływ energii, przypływ nowych pomysłów i chęć do działania. Merkury w Baranie w tym tygodniu też pomoże nam szybko załatwić urzędowe sprawy i szybko dogadywać się z ludźmi. We wtorek na niebie bardzo marsowe aspekty również. Słońce ustawi się w opozycji do Marsa, a to oznacza, że będziemy bardziej nerwowo nastawieni do życia, będziemy wszystko chcieli szybko zrobić i możemy być narażeni na kłótnie, stłuczki i niesnaski, więc we wtorek uważajmy, żeby się nie zdenerwować byle czym, bo od słowa do słowa może być wielka awantura. Natomiast wtorek to jest bardzo dobry dzień na przyspieszenie różnych spraw, na uprawianie sportów i ogólnie wszelkie sprawy, które dotyczą ruchu i dużego wydatkowania energii. Im bliżej końca tygodnia, tym będziemy lepiej nastawieni do życia, ponieważ w weekend Wenus w koniunkcji z Neptunem sprawi, że będziemy chętnie umawiać się na randki, chętnie będziemy zagłębiać się w marzeniach lub realizować jakieś swoje bardzo nierealne nieraz nawet plany, ale w weekend wszystko może być możliwe pod wpływem właśnie Wenus w koniunkcji z Neptunem i wszyscy zakochani i ci, co szukają pary, właśnie pod koniec tygodnia mają szansę na sukces i znalezienie swojej drugiej połówki.
Czyli warto się w tym tygodniu starać.
Tak, tak.
Najbardziej się ze wszystkich znaków będą starać oczywiście te znaki, które są znakami ognistymi, czyli barany, lwy i strzelce w tej ognistej, nerwowej i niecierpliwej energii, o której Iza mówiła, będą się bardzo w tym tygodniu dobrze czuły. Barany będą szczególnie skoczne i zadziorne. Słońce, które przemierza wasz znak zodiaku w opozycji do Marsa, sprawi, że energicznie zabierzecie się za wszystkie trudne sprawy, a Merkury przyniesie wam doskonałe pomysły, więc w tym tygodniu zabierajcie się za wielki biznes, nadrabiajcie zaległości, szukajcie wspólników do swoich planów, przeganiajcie konkurencję i stawiajcie sprawy jasno i otwarcie powiedziane. Szczęście będzie wam wtedy sprzyjać, ale uważajcie, żeby ten nadmiar energii nie skończył się kontuzją, więc rywalizujcie z tymi, z którymi warto rywalizować, a od jakichś popisów, hazardu i tego typu rzeczy trzymajcie się z daleka.
W dobrych humorach będą lwy, które poczują przypływ sił, poprawi się lwom zdrowie. W tym tygodniu bardzo dużo uda się zrobić samemu, dlatego że inni ludzie mogą trochę za lwami nie nadążać. Więc postarajcie się być bardziej samodzielni, nie złośćcie się na innych i działajcie tak i róbcie tak, żeby to Wam było wygodnie. Strzelce będą zadowolone, optymistyczne, im te wojownicze, marsowe energie bardzo będą sprzyjać, dodadzą wiatru w wasze żagle, więc daleko możecie w tym tygodniu zajechać albo zajść, możecie układać dalekosiężne plany. Trygon planety Merkury spowoduje, że już zaczniecie snuć jakieś myśli na temat wyjazdów wielkanocnych albo wiosennych, także zakupy strzelców w tym tygodniu będą bardzo udane, a pod koniec tygodnia ta koniunkcja Wenus i Neptuna sprawi, że niektóre strzelce będą bardzo podatne na zakochanie się.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce w tym tygodniu będą spokojnie podchodzić do wszystkich spraw, chociaż mogą być nękane przez inne znaki, które cały czas coś od nich będą chciały. Byki na spokojnie podejdą do tej marsowej energii, nie przejmą się poganianiem ze strony czy bliskich, czy współpracowników, czy przełożonych i po prostu będą robić swoje. Druga połowa tygodnia zdecydowanie lepsza dla byków na podejmowanie ważnych życiowych decyzji. Weekend bardzo dobry, romansowy i przyniesie wiele miłych niespodzianek. Panny natomiast w tym tygodniu będą bardzo krytycznie nastawione do świata i innych. Będą troszeczkę przeszkadzać tym, którzy szybko chcą coś zrobić, ponieważ będą raczej chciały przemyśleć różne sprawy, omówić różne plany, zanim podejmą konkretne decyzje. Na podejmowanie decyzji też jest dla panien dobra druga połowa tygodnia, a nie pierwsza, kiedy mogą się z kimś nawet pokłócić o coś i być niezadowolone z tego, co robią. Koziorożce natomiast w tym tygodniu powinny uważać. Ten Mars, który ustawi się w opozycji do Słońca, ale też w kwadraturze do waszego znaku, sprawi, że możecie być niecierpliwi i wbrew swojemu charakterowi bardzo porywczy. Pierwsza połowa tygodnia nie jest dobra na ustalanie jakichś trudnych rzeczy. Raczej negocjujcie, raczej mediujcie, odkładajcie ważne sprawy na drugą połowę tygodnia i bliżej weekendu wszystko się na waszą korzyść obróci.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą w bardzo dobrych humorach. Bliźnięta poczują, jakby się obudziły ze snu zimowego. Planeta Merkury w rybach nie sprzyjała Wam za bardzo. Mogliście mieć całą masę zaległości, jakichś trudnych spraw do rozwiązania, a w tym tygodniu wszystko to ruszy jak z kopyta i będzie się układało tak, jak sobie tego życzycie. Więc to jest bardzo dobry tydzień, żeby załatwiać zawodowe sprawy, żeby się uczyć, żeby poznawać nowych ludzi i żeby zmieniać to, co jest w Waszym życiu niewygodne. Ta wojownicza energia w tym tygodniu sprawi, że odzyskacie właściwy kierunek, odzyskacie optymizm, wiarę w siebie, więc macie przed sobą naprawdę bardzo dobry tydzień. Szkoda byłoby leniuchować, zresztą bliźnięta nie będą chciały leniuchować i ochoczo zabiorą się za trudne sprawy.
Wagi będą bardzo nerwowe. Mars, który przemierza wasz znak zodiaku w opozycji do Słońca, spowoduje, że wagi będą chciały ze wszystkim się bardzo szybko uporać. I to się uda, ale waszym wrogiem w tym tygodniu jest pośpiech, więc postarajcie się trochę zwolnić i mierzcie siły na zamiary. Jeżeli za dużo będziecie chcieli zrobić, to pod koniec tygodnia padniecie i wtedy nie wszystko się Wam uda, więc dobry plan dla wag jest absolutnie podstawą sukcesu w tym tygodniu. Weekend będzie sprzyjać odpoczynkowi, miłości i radości. Silny wpływ planety Wenus, która jest patronką waszego znaku, też sprawi, że niektóre wagi poczują wielki przypływ artystycznych uczuć i uniesień i zdolności będą rozwijać i ten koniec tygodnia to taka będzie dla wag nagroda za te wszystkie stresy z początków tygodnia. Wodniki będą bardzo sympatyczne, wyrozumiałe. W wodnikach każdy w tym tygodniu znajdzie pomocnika i życzliwą osobę. Będą mniej uparte, mniej kłótliwe, co się czasami wodnikom zdarza, więc w tym tygodniu szukajcie nowych przyjaciół. Sprzyjać Wam też będzie szczęście w miłości, a Merkury w znaku Barana spowoduje, że znajdą się jacyś przyjaciele, z którymi straciliście kontakt, albo jeżeli czujecie się samotni, to poznacie jakieś sympatyczne towarzystwo.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu bez problemów przebrną te marsowe burze i na pewno coś ugrają w tym tygodniu dla siebie. Szczególnie raki będą w tym tygodniu mniej ciche, mniej zahukane. Mars, który na niebie silnie zaznaczy swoją pozycję, sprawi, że tupniecie nogą i w pierwszej połowie tygodnia bardzo dużo rzeczy uzyskacie z tego, co od dawno planowaliście. Nie będziecie ustępować, nie będziecie się wstydzić. Mars doda Wam energii, ale też troszeczkę możecie być złośnikami. Druga połowa tygodnia uspokoicie się, załagodzicie konflikty i przede wszystkim przeznaczycie czas bardziej dla rodziny i bliskich. Skorpiony w tym tygodniu chętnie będą romansować, chętnie poczują zew przygody. Mars, który patronuje waszemu znakowi zodiaku, będzie nakłaniał was nawet do pewnych nieprzemyślanych czynów i ryzykownych spraw, ale to jest dla Was dobre. Troszeczkę wyjdziecie z tego zimowego marazmu, już wiosna, trzeba się obudzić. Weekend bardzo dobry dla tych skorpionów, które mają już swoją drugą połowę, super randki, super spotkania, a te skorpiony, które szukają miłości, pod wpływem koniunkcji Wenus z Neptunem mogą ją w ten weekend znaleźć. Ryby natomiast będą bardzo łagodne, bardzo niekorzystnie będą wszystkie swoje sprawy załatwiać, ponieważ będą działały zgodnie z zasadą, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Te marsowe energie ryb w tym tygodniu nie będą dotyczyć, one będą bardziej nastawione na pokojowe rozwiązywanie spraw i przede wszystkim będą godzić zwaśnione strony. Pierwsza połowa tygodnia bardzo dobra, żeby popchnąć do przodu jakiś stary plan, stary pomysł. Te ryby, które szukają pracy lub chcą troszeczkę lepiej wykorzystać swoje umiejętności, to jest dobry czas, żeby się dobrze zaprezentować, odważyć się, wypowiedzieć w jakiejś sprawie, bo to bardzo Wam dobrze zrobi. Druga połowa tygodnia dla ryb bardzo romansowa, bardzo związana ze sztuką, z różnymi duchowymi sprawami. Wenus w koniunkcji z Neptunem w Waszym znaku zodiaku bardzo sprzyja wszelkim sprawom, które dotyczą właśnie miłości i inspiracji.
Dziękujemy, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę www.czary.pl i życzymy wszystkim udanego tygodnia.